Robert Podoliński, spotykamy się na gali Ekstraklasy, ale pytanie numer jeden. Nie wiem, czy widziałeś, są kibice Legii Warszawa, którzy domagają się Roberta Podolińskiego w Legii Warszawa. Co ty na to?
Nie dziwię się wcale. Sam bym się domagał, ale niestety chyba na zły adres wysyłam CV. Ja tak poważnie, no. Pomidor chyba, no. Były takie lata, że było to moje marzenie oczywiście. Zresztą jak każdego chyba trenera i prowadzenie reprezentacji Polski. No natomiast, no niestety muszę rozczarować kibiców.
Ale poczekaj, bo ty kiedyś mówiłeś, że ta praca eksperta jest tak super, że ciężko ci wrócić na ławkę trenerską.
Ale czekaj, ale zaczekaj, zaczekaj. Żeby była jasność, ja pracowałem w Legii Warszawa. Za starych czasów, w momencie, kiedy Akademia była jeszcze na Fortach Bema, kiedy na naszym boisku można było kręcić śmiało westerny, tak było piaszczyste. Natomiast teraz to już jest poza mną. Licencja nieaktualna poza tym, także rozczaruję.
O, no to my się później spotkaliśmy, dopiero w Podbeskidziu Bielsko-Biała.
Życzę, żeby była, słuchaj, żeby była jasność, życzę Legii zdecydowanie lepiej niż Robert Podoliński na ławce. Można uczciwie się przyznać, prawda?
No dobra, okej, ja mam dobre wspomnienia, chociaż rzeczywiście zakończyło się to wtedy spadkiem z Ekstraklasy dla Podbeskidzia, ale też wiemy, w jakich okolicznościach, tak?
Bardzo mi miło.
Wywalczyliście ten awans do ósemki, ale to stare czasy.
Oszukali nas.
Ty to powiedziałeś, tak? Że oszukali was, dobra. Ale to zapytam cię o tę decyzję Legii Warszawa albo Gonçalo Feio, jak ty w ogóle to interpretujesz?
No, ja interpretuję to tak, że chyba Gonzalo troszkę przelicytował. Wszystkie karty były raczej w posiadaniu prezesów Legii i chyba warto było zgodzić się, bo to chyba Legia robiła ukłon w stronę Gonçalo Feio, żeby dać mu jeszcze jedną szansę, bo tak możemy to chyba rozpatrywać. Puchar Polski natomiast ze spotkań z czołówką tylko 2 punkty z 24, więc mało. A oczekiwania kibiców Legii są bardzo jasne, klarowne i przejrzyste. Trzeba liczyć się w walce o Mistrzostwo Polski do końca, a Legia niestety się nie liczyła.
A masz w głowie jakieś nazwisko, które może zasiąść na tej ławce trenerskiej?
Mijał nas tutaj trener Jan Urban, to jest pierwsze nazwisko, które mi naturalnie przychodzi na myśl. Wuko zrobił fajną robotę w Piaście, to też nie byłoby przypadkowe nazwisko. Natomiast myślę, że i Michał Żewłakow, i pan prezes Mioduski, i pan Fredi Bobic mają już przygotowany scenariusz, bo to są zbyt wytrawni gracze, żeby rozstawać się z kimś i nie mieć alternatywnego scenariusza.
Ale rozumiem, że do ciebie jeszcze nikt nie dzwonił.
Może dla... Chociaż nie, Michał ma telefon do mnie rzeczywiście. Michał? Michał apeluje.
Może będzie tutaj, chociaż może będzie okazja tutaj w kuluarach porozmawiać.
Michał, zadzwoń na padla, chociaż jestem do dyspozycji.
Dobra, chciałem cię jeszcze o jedną rzecz, która w ostatnim czasie rozgrzała kibiców reprezentacji Polski. Decyzja Roberta Lewandowskiego o tym w porozumieniu z selekcjonerem Michałem Probierzem, żeby nie przyjeżdżać na czerwcowe zgrupowanie. Co ty na to?
Moim zdaniem rozsądnie. Po tych problemach zdrowotnych Roberta warto dbać o to, żeby był w dobrej formie, a przede wszystkim, żeby był zdrowy. To nie jest człowiek, który kiedykolwiek omijał powołania i uciekał w kontuzję. Ja w życiu Roberta bym o to nie podejrzewał. Uważam decyzję za bardzo dojrzałą i bardzo wyważoną.
A to osłabi bardzo reprezentację Polski, no w tym jednak jednym z kluczowych meczów eliminacji na wyjeździe w Helsinkach z Finlandią.
Bez dwóch zdań, to jest wyrwa. To nie jest osłabienie, to jest wyrwa. Tym bardziej szkoda, ale to To już jest też czas, żeby znaleźć pozostałą grupę piłkarzy, która na barkach będzie dźwigała odpowiedzialność za naszą reprezentację, bo Robert wiecznie żył nie będzie.
Tyle Robert Podoliński, ustalmy, niedoszły kandydat na trenera Legii Warszawa.
50% szans na awans, na zatrudnienie.
Legia nie chce, ty chcesz.
Ja bardzo, bardzo, ale w razie czego napadla chociaż Michał.
Dziękujemy.